Cześć, dzień dobry. Witam serdecznie w dzisiejszym odcinku. Tak na szybko. Wracamy do tematu bizona. Bizon za chwilę i już, powiedzmy, jęczmienia zimowe poszły. Za chwilę zaczną się prawdziwe żniwa już. Pszenica, rzepak, jęczmień, jary, pszenica jara, inne zboża. I moi drodzy, zaczniemy sobie dzisiaj porozmawiamy sobie dzisiaj o hydraulice. O hydraulice w bizonie. Bizon 56, stary nowy typ. Tutaj nie będziemy filozofować jeszcze z rekordem, bo nie chciałbym tutaj mieszać. A rekord też nie do końca jest jeszcze przeze mnie zgryziony, więc ten temat bizona jeszcze, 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 jeszcze tutaj będziemy poruszać, poruszać, ale musimy sobie jeszcze dać troszeczkę czasu. Mianowicie zaczniemy od pompy hydraulicznej. Tutaj też Wam powiem pewne spostrzeżenia moje. Coś, czego się nauczyłem już przez parę lat handlu i jakie jest moje właśnie tutaj spostrzeżenie. A mianowicie pompę mamy nowego typu z kołnierzem, tak jak widzicie, starego typu bez kołnierza. Tak to jest ogólnie opisane. Chodzi o ten 3 cm element. Tutaj pompa jest wysoka, tu jest pompa niska. I to cała jest różnica w pompach. Większej różnicy nie ma. Chodzi głównie o ten kołnierz. Jeden jak i drugi jest ułożyskowany. Koło na stożku. Koło mamy też dwa rodzaje, stary i nowy typ. I jak widzicie, to jest płaskie koło, a to jest wypukłe. Widać? Tu może nie będzie widać. Tu jest bardziej płaskie, tu jest bardziej wypukłe. I to jest cała różnica. Tylko że to, o, one dokładnie, moi drodzy, bo nie chciałbym tutaj robić reklamy, ale jedno przychodzi o tak, drugo przychodzi tak, bo tak są stożki, więc już macie tutaj odpowiedź, że jedno wchodzi głębiej, drugo wchodzi płyciej, więc cały tu jest ambaras. Koło jest napędzane za pomocą paska podwójnego, fabrycznie pasek podwójny 2HB 1500. Można założyć pojedynczy pasek 2 razy HB 1500. Więc tak to wygląda. I zaczniemy już na dzień dobry od najczęstszej awarii pompy. Pompa sama w sobie, jeżeli siada, to pierwsza przede wszystkim rzecz, nie będzie miała siły podnieść headera. Header jest najciężejszym elementem, jeżeli chodzi o to, jeżeli pompa się rozgrzeje, zaczyna siadać, headera nie podniesie, trzeba mu już dodawać gazu i niestety tutaj zaczyna się już robić problem. A kolejna wada pomp hydraulicznych w bizonie to często, gęsto ta pompa niestety lubi pękać. Część Ogólnie pęknięcia są tylko i wyłącznie winą. To ja nie mówię po czasie lub od razu. Kwestia jest, zaraz wam opowiem od czego. Klienta. To już nie ma przeproś, że jest wina producenta, ponieważ korpus jest na tyle w miarę grubawy, że naprawdę tutaj ciśnienie to jest bardzo, 1 na milion przypadków, a jeden przypadek na 1000 to jest wina klienta. I teraz tak, najczęstsza przyczyna pęknięcie pompy, ponieważ na rozdzielaczu podwójnym, jak nie chciał podnieść headera, no to trzeba było mu podkręcić ciśnienie, żeby pompa pchała więcej i coś musiało puścić. Następna rzecz to przy wkręcaniu tutaj redukcji na pompę, redukcja ciśnieniowa, wielu z Was dokręca na maksa kluczem, najlepiej taką rurą jeszcze metrową, żeby nie ciekło. Moi drodzy, tutaj w Bizonie nie przychodzi podkładka uszczelniająca, tylko tu przychodzi o-ring. Najczęściej jest to o-ring 22 razy 3,5, 22 razy 4. Tu jest zatoczenie zrobione specjalnie po to, żeby tutaj o-ring wszedł i uszczelnił i wtedy nakrętka musi, znaczy nakrętka, ten kołnierz od redukcji musi przyjść tutaj równo dokręcony i musi docisnąć ten o-ring, on się musi zacisnąć. Nawet tutaj o-ring można założyć 23 razy 5, troszeczkę go zetnie przy wciskaniu, ale jak najbardziej jest to wskazane. Ja tam nie widzę żadnych przeciwwskazań, żeby coś takiego zrobić. Stary typ pompy, nowy typ pompy jest tak samo zabezpieczony, tylko i wyłącznie na o-ring bez podkładki. I teraz tak, zasilanie sobie omówiliśmy, więc przewodami dochodzimy do dzielnika strumienia. Dzielnik strumienia oczywiście to jest nic innego jak regulator przepływu. Hydrotorowski, jak widzicie. Numer któryś tam 214, rok 2023, czyli już mamy latosią produkcję. I teraz tak, oryginalny, bo taki żeliwny, malutki, można go stosować zamiennie tego żeliwnego, już takiego oryginalnego, fabrycznego nie dostaniecie. Teraz jest kostka. Dzielnik strumienia dzieli nam olej na rozdzielacz dwusekcyjny i trzysekcyjny w jednej linii i druga linia idzie na orbitrol. Teraz orbitrola nie przynosiłem specjalnie, bo tutaj nie o to chodzi. Orbitrole, stary, stary typ, pierwsze orbitrole były na płetwy montowane. Drugie orbitrole, reszta, czyli nowy typ, już jest na wielofrez i to jest cała różnica. Więcej różnicy w 56, jeżeli chodzi o orbitrol, nie było.
Jeżeli chodzi o to, czy ta kostka w orbitrolu, tam macie taką kostkę nad orbitrolem, trzeba ją przykręcać. Nie, moi drodzy, nie trzeba tego przekręcać. Orbitrol nowy już ma to wmontowane w środek. Wystarczy kupić taką redukcję AB 18 na 18, przedłużkę około 3-4 cm i zastępuję kostkę. Jeżeli macie rurki, nie trzeba doginać. Jeżeli są przewody gumowe, żadnej redukcji już nie potrzeba dawać. Jeżeli chodzi o orbitrol, to by było tyle. Teraz przejdziemy do rozdzielaczy. Po rozdzielacz z trójnika na rozdzielacz. Pierwszy jest rozdzielacz dwusekcyjny. Można go praktycznie nazwać, chyba dobrze mówię, nurnikowym, bo jest jednostronnego działania. On jest odpowiedzialny za podnoszenie headeru, jeżeli dobrze pamiętam, i podnoszenie motowideł. Ale nie chciałbym skłamać. Header na pewno, drugi nie pamiętam i tutaj nie będę się wypowiadał, ponieważ ja tak mówię, wszystkiego wiedzieć nie muszę. O-ringi do kołpaka, który najczęściej cieknie, fabrycznie to jest 7,3 na 2,4, 13,3 na 2,4 i 30 razy 2. To są najczęstsze i najbardziej typowe, pospolite według katalogu o-ringi. Je należy mieć albo nie mieć. Reszta rozdzielacza do regeneracji. Rozdzielacz między cyklopem a bizonem. Różnica jest taka w tym dwusekcyjnym, że właśnie tu jest ten nurnikowy, czyli jednostronnego działania, w cyklopie już mamy dwustronnego działania, ale w cyklopie nie ma zaworu, a w bizonie jest zawór. Specjalnie go tutaj nie wyjmuję, moi drodzy, i nie będę go wyjmował. Jest on ustawiony fabrycznie. I teraz tak, do dwusekcyjnego rozdzielacza przychodzi zawór ciśnieniowy 130 atmosfer. Do trzysekcyjnego rozdzielacza, który przychodzi jako następny, przychodzi już zawór skręcony na 60 atmosfer. I jeżeli dobrze pamiętam, to on jest od wysuwu motowideł, od przyspieszacza motowideł i od wariatora jazdy. Jeżeli dobrze pamiętam, nie chciałbym tutaj skłamać. Jeżeli się pomyliłem, to mnie sprostujcie. Tak jak mówię, nie jestem kombajnistą, więc ja wszystkiego też wiedzieć nie muszę. I jeżeli o czymś zapomniałem... A! Następna właśnie rzecz związana z awarią podwójnego rozdzielacza. Jeżeli rozdzielacz podnosi do góry header, a za chwilę zacznie opuszczać, moi drodzy, na pewno nie siłownik. No 99,9 to nie siłownik. Wystarczy zejść z pomostu i spojrzeć, czy z siłownika leci olej. Jak nie ma wycieku nigdzie po drodze od rozdzielacza do siłownika, to już możecie wyjmować rozdzielacz i rozdzielacz dać do regeneracji. Jeżeli opuszcza, to niestety tutaj rozdzielacz, nie regulator, tylko rozdzielacz, bo tak jak klient nawet dzisiaj był, mówi, że trzeba mu pokazować trochę do góry, podniesie i za chwilę sam opuszcza. Jeżeli sam opuszcza, no to niestety już macie odpowiedź, że rozdzielacz jest do remontu. W sezonie jest jeszcze na to rozwiązanie. Można na szybko, jeżeli macie przewody gumowe, zamienić w rozdzielaczu sekcję na przewodach i sekcja, która była odpowiedzialna za podnoszenie headeru, będzie odpowiedzialna za podnoszenie motowideł. I teraz sekcja, która jest odpowiedzialna za podnoszenie motowideł, będzie odpowiedzialna za podnoszenie headeru. To po prostu na suwaku można tak zadziałać, no bo wiadomo, w sezonie nikt tego wyjmował na szybko nie będzie, a rozdzielaczy, no niestety, no nie każdy ma, żeby powiedzmy iść i wymieniać. Następna rzecz, jeżeli chodzi o hydraulikę, mamy tu 4 rodzaje filtrów. Jeden puszkowy i 3 wkłady. Być może, że jest tego więcej. Ja wiem o tych czterech. Ja wiem o tych czterech i ja te cztery ogólnie sprzedaję. Przepraszam bardzo. Stary typ przykręcany. Stary typ przykręcany puszkowy. Stary typ wkład. Nowy typ mały i nowy typ wysoki. Ten jest, jak dobrze pamiętam, zamknięty, bo tutaj przychodzi nakrętka. Ten jest przelotowy. Tu chyba jeszcze magnes przychodzi, jeżeli dobrze pamiętam. Stary typ jest zamknięty. No i puszkowy jako puszkowy. O. I to jest najlepsze? Ten filtr pasuje do hydrauliki, do któregoś MF-a. MF-a, ale której serii teraz nie pamiętam. Więc tu można sobie to stosować zamiennie. Tak to wygląda, moi drodzy, jeżeli chodzi o hydraulikę w Bizonie. I tak jak mówię, jeżeli chodzi jeszcze raz o pompę. Jeżeli pompę uszczelnicie na o-ring, nawet i nową, czy starą, raz, drugi, trzeci, czwarty o-ring wymieniony i dalej będzie ciekło, to okulary, lupa i pompa jest pęknięta. Nie ma innej fizycznej możliwości. Jeden, drugi, trzeci, czwarty o-ring nie pomaga, jest pęknięta pompa. Pompa do wymiany. I niestety, moi drodzy, kogoś <clears throat> Jeżeli chodzi z cenami pomp, na dzień dzisiejszy pompa ponad 600 zł, ponad 650 nawet, jeżeli dobrze pamiętam, więc te ceny są w tym roku wygórowane, jeżeli chodzi o polskich producentów. Hydrotor Hilmet w tym roku jest bardzo porównywalna cena, różnica w detalu około 10 zł, więc bardzo się zastanawiam, czy z Hilmetu w tym roku sobie nie zrezygnuję i nie przejdę na Hydrotor pompy, jeżeli chodzi o ten sezon. Zobaczymy, co będzie dalej. Tak to wygląda, moi drodzy. Jeżeli Wam coś podpowiedziałem, to się cieszę. Jeżeli pogadałem głupoty, sprostujcie mnie. Trzymtaj się, chłopy. Do następnego, hej.